Serdecznie witam Państwa. Dziękuję za zaproszenie na kolejne sympozjum. Temat, jaki podejmuję, to w poszukiwaniu ideału piękna od metafizyki piękna do ontologii wartości. A więc już sam tytuł wskazuje, że problem jest nie tylko trudny, ale dosyć intelektualnie ciężki i z tego powodu może mniej zachwycający, bo zawsze jest problem taki, na ile można o pięknie mówić w sposób bardziej intelektualny niż poetycki, bo chciałoby się, mówiąc o pięknie, chciałoby się dostać skrzydeł. Chyba za mocno ten głos jest. Będzie przebicie. Otóż może najpierw skupmy się na tym, żeby sprecyzować, co mamy na myśli, kiedy mowa jest o ideale piękna. Wyrażenie ideał piękna, czy w innych językach jak Schönheitsideal czy Ideal of Beauty, no, są wyrażeniami dosyć powszechnymi, skoro wejście angielskie ma ponad dwa miliony, a niemieckie trzysta siedemdziesiąt tysięcy w wyszukiwarkach, a polskie ideał piękna sześćdziesiąt siedem tysięcy. A więc jakoś to funkcjonuje. Otóż, co się potocznie rozumie przez ideał? Jest to wzór czegoś, co w danym gatunku uznane jest za najlepsze czy za najdoskonalsze. Ale równocześnie widzimy, że występuje tu słowo uznane, które wskazuje na pewien kontekst kulturowy i społeczny, bo jest uznane i przez kogoś uznane. A więc jest i kultura, i społeczeństwo. Ideały obejmują różne aspekty ludzkiego życia. Może być ideał mędrca, ideał moralny, ideał artysty czy ideał matki. Są różne ideały. W przypadku, w przypadku piękna widać, jak ideały te mogą być płynne i względne. Że ten ideał zależy od kultury, epoki, środowiska. Na przykład inny będzie ideał piękna w kulturze greckiej, a inny w kulturze hinduskiej. Inny ideał piękna w średniowieczu, a inny w czasach współczesnych. A wreszcie inny ideał piękna obowiązywał w warstwie ziemiańskiej, a inny w warstwie mieszczańskiej czy chłopskiej. A więc są bardzo różne ideały uwarunkowane kulturowo i środowiskowo, czyli społecznie.
I najczęściej, kiedy mowa jest o takich ideałach, to prowadzi się badania czy analizy w zakresie prac należących do, do choćby do socjologii czy do psychologii. Nas to no, nie będzie interesować, ponieważ temat dotyczy metafizyki i ontologii. W związku z tym chodziłoby o to, żeby mm, zwrócić uwagę na ideał piękna z punktu widzenia metafizycznego w konfrontacji z podejściem ontologicznym. A więc to już jest problem stricte filozoficzno-filozoficzny. Bo oczywiście to podejście kulturowe czy socjologiczne jest bardziej atrakcyjne, można je ilustrować, pokazać obrazki, a jednak chodzi o to, żeby znaleźć podstawy różnicy na tym no, już najgłębszym poziomie, jakim jest różnica między metafizyką i ontologią. Co znaczy ideał w sensie metafizycznym? Otóż kilka może takich aspektów, bo do słowa jesteśmy przyzwyczajeni, ale nie zawsze zdajemy sobie sprawę z tego, kiedy ono powstało i jakim zmianom to słowo, znaczenie tego słowa podlegało. Otóż polskie słowo ideał, tak jak odpowiedniki w innych językach, takie same właściwie, pochodzi oczywiście od słowa greckiego idea, które, jak wiemy, najbardziej związane jest z systemem Platona. Ale słowa odpowiednika słowa ideał nie ma, nie ma w języku greckim. Jest to słowo łacińskie, które powstaje dosyć późno. Idealis jest to słowo, które pojawia się u Martianusa Capelli na przełomie czwartego i piątego wieku, znanego autora zwłaszcza z promowania, promowania koncepcji edukacji opartej na siedmiu sztukach wyzwolonych. To tam właśnie pojawia się słowo idealis i idealny to znaczy należący do idei, ad ideam pertinens, należący do idei. To jest idealny. Od trzynastego wieku idealizm ma już trzy znaczenia. Po pierwsze jest to oczywiście odpowiednik platońskiej idei, to jest coś, co odpowiada idei. Następnie coś, co odpowiada idei w Bogu I wreszcie coś, co odpowiada idei w umyśle ludzkim. A więc mamy trzy, trzy ideały, gdzie widzimy to odniesienie do, do idei jakiejś wyższej, bo czy to będzie idea w sensie platońskim, czy w sensie, czy w sensie chrześcijańskim, jest to coś wyższego i ewentualnie trzecie na wzór tamtych, czy analogicznie pojawiają, pojawia się idea w umyśle ludzkim. U świętego Tomasza z Akwinu idealis pojawia się w związku z formą, a więc mamy forma idealis, homo idealis, ratio idealis, relatio idealis, similitudo idealis czy species idealis. I w każdym z tych wypadków chodzi o relację do idei posiadających swoją, w cudzysłowie oczywiście, lokalizację, ale pełniących funkcję przyczyny wzorczej. Czyli idealis byłoby odpowiednikiem exemplaris. Przyczyna wzorcza, już zastana przyczyna wzorcza. I tu warto przytoczyć wypowiedź świętego Tomasza, gdy mówi: forma exemplaris est duplex, una ad cuius representationem aliquid fit, et ad hanc non exigitur nisi similitudo tantum. A więc mówi tak, że ta forma wzorcza może być rozumiana dwojako. Raz jako coś na wzór czego, której coś zostało zrobione i tu wystarczy podobieństwo. Sicut dicimus res veras esse formas exemplares picturarum. Prawdziwe rzeczy są formami wzorczymi dla obrazów. Alio modo dicitur forma exemplaris ad cuius similitudinem aliquid fit et per cuius participationem esse habet, sicut divina bonitas est forma exemplaris omnis bonitatis, et divina sapientia omnis sapientiae. A więc mamy tu drugie znaczenie, kiedy ta przyczyna wzorcza, przyczyna wzorcza jest czymś na wzór czego coś istnieje. Coś istnieje dzięki partycypacji w tej formie, jak na przykład Boża mądrość lub Boża dobroć. Wszystko jest dobre lub mądre dzięki temu, że partycypuje w dobroci i mądrości Bożej. I to jest tutaj mocne rozumienie przyczynowania wzorczego idealnego. Czyli rzecz obrazowana jako forma wzorcza jest ideałem dla obrazu, a idea Boża jako wzór, w którym partycypuje to, co przez Boga jest stwarzane, jest ideałem, a partycypacja ma wymiar formalno-egzystencjalny. Czyli tutaj już wchodzimy bardzo mocno w metafizykę.
Jak wobec tego, z punktu widzenia tematu, jaki poruszam, <clears throat> wygląda, czyli z punktu widzenia metafizyki piękna i ontologii wartości, jak wygląda problem ideału piękna? W metafizyce klasycznej ideałem piękna jest stwórcza idea w Bogu, w której partycypuje to, co stworzone. To jest ideał. To jest ideał właśnie. To jest ta idea Boga, poprzez którą, czy w której partycypując, to, co stworzone, jest po prostu bytem. I teraz trzeba sobie uświadomić, że ta partycypacja posiada dwa ramiona. Jedno odnosi się do poznania, a drugie do miłości. Bo idea stwórcza jest ideą poznawczą. Natomiast to, aby coś mogło zaistnieć, nie wystarczy, że jest poznane przez Boga, ale również, że jest chciane. Czyli to, co stworzone, zawiera, jako stworzone, zawiera tę podwójną relację do poznania i do miłości. Stwórczość nie jest przypadkowa i chaotyczna czy irracjonalna, ale jest stwórczością opartą na, na tym, co w sobie jest racjonalne. Tak? Tym jest idea. Ale niekoniecznie ta idea musi być w postaci stworzonej. Jest wtedy, kiedy Bóg chce, żeby zostało coś stworzone i w związku z tym pojawia się odniesienie do miłości. Czyli z punktu widzenia bytu stworzonego mamy do czynienia ze wzajemnym przenikaniem się poznania i miłości. I z tego tytułu definicja piękna podana przez Tomasza, traktowana, która traktowana może być w sposób analogiczny, a więc odniesiona do różnych porządków, znajduje swoje odzwierciedlenie w metafizyce, a jest to definicja wielokrotnie już cytowana pulchra sunt quae visa placent. Piękne są te, które podobają się jako oglądane, z tym, że właśnie to podobanie wskazuje na odniesienie do miłości, a oglądanie odniesienie do, do poznania, do intelektu, a w przypadku człowieka, w zależności od tego, o jakim pięknie mówimy, to można mówić o udziale różnych władz poznawczych, zaczynając oczywiście od poznania zmysłowego. Ideał piękna w metafizyce klasycznej jest oparty na rzeczywistości i jej statusie, który jest statusem czegoś, co jest zarazem inteligibilne i amabilne, to znaczy czegoś, co możemy poznać i coś, co możemy pokochać.
Równocześnie, ale co z punktu widzenia ontycznego musi być poznane i kochane, na ile jest bytem przez Boga. To jest właśnie rozumienie piękna w metafizyce klasycznej w perspektywie ideału. Tutaj to, co można by jeszcze zaakcentować, to zakorzenienie poznania i miłości w jednym podmiocie, bo poznanie jest efektem, jest, należy do aktu władz poznawczych, na czele z intelektem. Miłość do woli, ale jedna i druga władza jest zakorzeniona w podmiocie, w swoim źródle. To są władze ludzkiej, ludzkiej duszy. Z tego tytułu piękno wyraża integralny związek bytu z osobą, egzystencjalny w relacji do Boga i y, y, związek, y, który nie jest konieczny, ale który jest otwarty na człowieka, właśnie w stosunku do człowieka wtedy, kiedy człowiek może y, oglądać z upodobaniem, kontemplować z upodobaniem. To jest piękno rozumiane analogicznie, w związku z tym pojawiają się różne określenia na miłość, akcentujące bardziej poziom poznania zmysłowego, czy, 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 czy miłości zmysłowej, albo bardziej subtelnej, duchowej. Więc to zakorzenienie w jednym źródle, jakim jest, jakim są, jakim jest człowiek, jego, jego dusza i władze, które są władzami duszy, pokazuje najpełniej integralny związek piękna z człowiekiem jako osobą i z, i z Bogiem jako, jako osobą, który jest stwórcą i dzięki czemu wszystko, co jest, jest piękne, bo musi być, za, na ile jest bytem, musi być zarazem poznawane i kochane, a człowiek to może odczytywać w, w, cząstkowo. Może w poznaniu transcendentalnym, a może cząstkowo, ale nie jest to zależność w stosunku do człowieka.